Hej, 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 z tej strony Robert Noble i dzisiaj mamy przyjemność porozmawiać z wami na temat kontrowersyjny,
I EosCris. Trzymaj.
a brzmi on: czy czarownicy to sekciarze?
To sekciarze. Jak to się podnosiło? Tak się to podnosiło.
Jak myślicie?
No bo właśnie wielu z was,
Czy to sekta?
będących tutaj na kanale,
Czy jest guru, który chce wyłudzić od nas pieniądze?
może uważać właśnie, że czarownicy to sekta. I wielu z was wrzuca nas właśnie w ten wór.
Ktoś, kto nas nie zna, też tak może myśleć.
A wiecie, co w tym wszystkim jest najgorsze?
Że jeżeli byście wiedzieli,
Że wielu wspierających ma
też uważa, że jesteśmy sektą, sekciarzami.
takie sekciarzami.
A to oznacza, że jesteś wspierający sektę?
Sekty? Ojej.
To chyba coś z tobą jest nie tak. <laughs> Jeżeli masz świadomość, że to sekta i w tym jesteś, no to jesteś chyba pojebany. <laughs> No bo ogólnie jak to inaczej nazwać?
Ojej.
No jeżeli wie się, czym w ogóle sekta jest. No ale dobrze.
Właśnie.
Bardzo dużo osób w zetknięciu się z czarownikami, z wiedzą czarowników, ma od razu takie właśnie skojarzenie. Kurde, to sekta, ja pierdzielę. Tam jakiś guru nagual ich tam tresuje i wymaga i w ogóle. I przejebane jest.
Jeszcze muszą mu płacić pewnie, albo...
Oni muszą mu płacić, nie zawsze płacić, nieraz mu remontują domy, a nieraz inne rzeczy robią. O kurde, ale ich wykorzystuje. Prawdziwa sekta. Mało tego, są w stanie oddać życie za niego. Tak im wyprał mózgi.
Jak sekta. No.
Tak. I dużo osób <clears throat> po przeczytaniu moich książek również takie ma myśli, że to kurde jacyś sekciarze, ojeny, to jest niebezpieczne. Nie będę się w to angażował, bo jeszcze wejdę w sektę. A to jest, wiecie, fe, niedobre.
No i teraz jeszcze też patrząc na to, jak bardzo mało znanym kanałem <clears throat> jesteśmy, to nie tylko, wiecie, to, bo wy tam się tłumaczycie tym, o, bo to rozwój świadomości, o, bo to coś tam. Gówno z dupy. Jest wiele popierdolonych, za przeproszeniem, kanałów.
I to też są sekciarskie kanały, tak.
Dosłownie nawiedzonych.
A nawet nie wiecie.
Nawiedzonych, ludzi kompletnie nawiedzonych, naprawdę nawiedzonych, która popularność jest przeogromna, jakoś tam się nie wstydzą.
No. Tam się nie wstydzą mówić
Ale tutaj my mówimy o właśnie prawdziwej świadomości.
o rzeczach prawdziwych, o tym, że ty jesteś odpowiedzialny za swoje życie, tak? O to, że ty masz zdobyć zrozumienie, a mimo to nas ktoś uważa za sektę?
I wy nas wyrzucacie w kocioł sekciarzy. To jest w ogóle niesamowite.
No, jest to bardzo dziwne. Ale słuchajcie, jak przeczytaliście sobie <laughs> książkę OB Tajemnica Punktu Scalającego, Tam bohater, jeden z aspirujących na czarownika, Miłosz, również miał takie problemy i myślał, że to sekta. Dlatego, że był bardzo szybko sprowadzony do, wiecie, do parteru, no i od razu mu się to nie podobało, no to stwierdził w mechanizmie obronnym, wręcz automatycznym, że to musi być jakaś sekta.
Parteru.
Ja pierdzielę, w tego Naguala to wszyscy są zapatrzeni, nie zdając sobie sprawy, kim Nagual w ogóle jest.
Jak w obrazach. I tak jak wy też sobie nie zdajecie sprawy z tego, kim Nagual tak naprawdę jest.
Dokładnie, więc jeżeli się nie ma tej wiedzy, tego pomyślunku, tego w ogóle, wiecie, założenia, że może jest kimś jednak więcej, no to się nie zachowuje w sposób głupi. <laughs>
No też, ale chodzi o to, że nawet wielu z was nawet nie chce się dowiedzieć tego, kim Nagual tak naprawdę jest.
No nie. No tak, ale właśnie wracamy tutaj do nas, czy my, czarownicy, jesteśmy sekciarzami?
<laughs>
Odpowiedź jest jednoznaczna, nie.
Nie.
Ale czy nam uwierzysz w to? Nie. Nie powinieneś nam w to wierzyć, ponieważ musisz to zweryfikować samemu. Masz mieć swój rozum, swoje myślenie, masz być odpowiedzialny za siebie.
I to jest właśnie to, czym w ogóle jest sekta tak naprawdę. Sekta jest czymś takim, że przede wszystkim no, wprowadza jakiegoś tam człowieka, uwiązuje go, przyzwyczaja go do siebie, a potem taki ktoś ma bardzo duży problem, żeby w ogóle z takiej sekty wyjść. To też musicie wiedzieć, że jeśli chodzi o świat Naguala, świat czarowników, nikt nikogo nie trzyma siłą i nikogo nie zmusza do niczego.
Absolutnie.
Każdy czarownik jest w tym świecie z własnej, nieprzymuszonej woli i wie, o co walczy, dlatego że swoją ciężką pracą, swoją praktyką, niezłomną intencją doszedł do momentu, kiedy zobaczył, kim Nagual jest, kim są czarownicy, tak, zobaczył prawdę i świadomie chce inwestować w to swoją świadomość i swoją energię i podąża za tym.
Tak. Czyli zobaczył prawdę. I nie zamieni tego na nic innego.
Dokładnie. I to jest ta różnica między sektą, czyli wiarą w coś tam, a byciem światem w świecie czarowników i bycie czarownikami, tak?
Nie popartą w faktach. Dobrze. I teraz jeszcze zwrócę uwagę właśnie dla tych widzów, którzy nas oglądają, ale myślą, że jesteśmy sektą. Ja wielokrotnie słyszałem, od lat słyszałem to, słuchajcie, sekta Roberta Noble.
Tak.
Wielokrotnie. Zazwyczaj takie hasła padały z ust kogoś, kto w ogóle nie miał pojęcia o sektach i w ogóle nie poznał ani mnie, ani tego, co przedstawiam, to, co reprezentuję, to, co przekazuję w książkach.
Tak.
Nie ma o tym bladego pojęcia, ale już jest, wiecie, ta łata, Przyklejona etykieta, no i co? Już jest ktoś taki ograniczony, zaślepiony i dobra, idź sobie dalej.
Ma swój schemat wgrany i nie chce go pokonać. Oczywiście zachęcamy do powrotu do innych filmów, o których mówimy.
Koniec, już po nim, spoko. Super sprawa, idź sobie dalej, gościu, ale nie szerz fałszywych informacji.
No wiadomo, fałszywe informacje są zawsze fajniej, lepiej szerzone.
No bo wiecie, tak, zawsze takie rzeczy się lepiej sprzedają, lepiej to wszystko tam idzie, jak jest no, takie no, negatywne, nie? Bo każdy z nas powinien mieć, wiecie, w swojej świadomości przekonanie, że sekta to jest bardzo negatywne zjawisko i należy tego unikać.
Dokładnie.
Jak najszybciej. Jeżeli są jakieś, kurcze, wiecie, już podejrzenia, no to już jest alarm. Trzeba coś robić, aby nie wbić się w coś takiego.
I teraz właśnie zadajcie sobie pytanie, czy wy nas uważacie za sektę? Bo jeżeli wy nas uważacie, że jesteśmy sektą,
To już mówimy, że ci, co to robią, powinni stąd wyjść.
poczekaj, ale dokładnie, więc na wstępie w ogóle nam i sobie, nie?
I dupy nam nie zawracać. Tak.
No bo po co?
Mhm.
Rozumiecie? Po co to robić?
Tak.
Nie jest to wam potrzebne, ani nam nie jest potrzebne.
Mhm.
Rozumiecie? A jeżeli niektórzy z was
Tak, to jest bardzo ważne, no bo tworzymy tutaj społeczność, tak, ludzi świadomych, ludzi rozumnych i
i z takimi chcemy obcować, dlatego też wybieramy sobie, z kim chcemy obcować
między innymi chodzi o to, żeby to, o czym my mówimy, to, czym się zajmujemy, szło też dalej w świat. A jeżeli ktoś ma przeświadczenie, że to jest sekta i wstydzę się tego, żeby to dalej szło w świat, no to robi coś odwrotnego.
i się wstydzi, to po co tu jesteś? Odwrotnego do tego, o czym my tu mówimy.
Tak, dokładnie.
Rozumiecie? Jest to sprzeczne z tym, o czym my mówimy od...
Nie napiszę opinii o książce Roberta, no bo jeszcze ktoś pomyśli o mnie, że jestem sekciarzem.
Dobrze. Tylko widzisz, opinia o twojej książce może wynikać, nie musi być z konta oficjalnego, jak już tak bardzo się ktoś wstydzi, tylko może być z kogoś nieoficjalnego.
Na przykład. Tak, ale zaznaczę jeszcze, że te opinie, które są, wiadomo, ale powiem już, bo już napomniałaś sama, opinie, które są tylko wybiórcze, wiecie, na przykład ktoś sobie zakłada jakieś tam konto i robi jedną opinię o książce Roberta, no to taka opinia jest nic nie warta, bo to wiadomo, że to jest jakiś fake.
Ale nawet, zobaczcie, ale mieliśmy o tym nie mówić. No dobra, nieważne, miało nie być w ogóle mowy o opiniach twojej książki.
Ale było, więc jedź dalej, kontynuuj.
Mówimy o sekciarstwie.
Tak.
Sekta jest czymś negatywnym i zawsze tak będziemy uważać, że jest czymś negatywnym. My dążymy do wolności, jesteśmy wolnymi istotami i Wam polecamy to również. Robert po to pisze książki, ale aby dojść do tej wolności, to nie jest tak, że my Wam damy wolność, nagual Wam da wolność, ktoś tam da Wam wolność.
O to trzeba zawalczyć.
Nie. O to Wy musicie, kochani, zawalczyć.
Samo się nic nie zrobi i nie przyjdzie do nas.
Tak jak my musieliśmy zawalczyć o swoją nieskazitelność.
Tak jak Miłosz musiał się przekonać, że to jednak nie jest sekta, Że to jednak są naprawdę ogarnięte istoty, które działają z wyższego dobra, ponieważ ich świadomość przekracza moje obecne zrozumienie, więc faktycznie, kurde, coś w tym jest.
Dokładnie. Tak jak my przekraczamy obecnie wasze zrozumienie o eony lat świetlnych, chociaż możemy dla was się wydawać sekciarzami, zwyklokami, wiecie, którzy zakładają tylko zrzutki albo cały czas mówią, żeby coś tam. Tak może wam się wydawać, że tym czymś jesteśmy, ale tylko waszą niezłomną praktyką możecie dojść do tego miejsca, zaraz do tego miejsca, gdzie jesteśmy my teraz w tym czasie.
I jeszcze ważna rzecz. Mam dobrą myśl. Wiecie, jak działają sekty? Działają właśnie też tak, że no, wkupuje się tam w ich łaski. W sytuacji tutaj naszej czarowników
Chodź pod drzewo, bo pada deszcz.
nie da się, słuchajcie, wkupić w nasze łaski, w łaski Naguala za żadne pieniądze. Choćbyście wszystkie zrzutki zrobili, wiecie, 1000%, nie ma możliwości, żebyście wy takim aktem zaskarbili sobie, wiecie, no, przychylność czarowników w pewnym sensie.
Za żadne. Na milion procent, na milion złotych.
Nie myślcie sobie, że nagle już się was nie będą może czepiać, albo już będą tylko milutcy dla was, bo przecież płacicie takie duże pieniądze, większe od innych.
Tak. Oczywiście. Im więcej pieniędzy będziecie płacić, tym więcej będziecie mieć do zrobienia, aby się ogarnąć.
Co nie oznacza, że nie możecie zapłacić kwoty, którą dysponujecie i macie luźną, możecie wesprzeć jak najbardziej.
I wasze... Weź, weź, będziesz miał mokry plecak. Tak, dokładnie.
Jeżeli to duża kwota, proszę bardzo. Ale to nie oznacza, że będziecie faworyzowani, ponieważ, jak się okazuje, Robert Noble, EosCris i czarownicy z grupy Naguala Juliana to nie sekta.
Tak, nie jest to sekta.
I teraz rozczarowaliśmy tak wiele osób.
Tak. A ciekawe, co mają do powiedzenia ci, co się nas wstydzą nawet udostępniać na Facebooku jako wspierający.
O.
Tylko tak naprawdę powiem wam, ja tu muszę użyć Miłek, Miłek, nie wiem czy nie Miko, ale Motę inaczej, nie wiem czy nie Motę, ale Miłek jako jedna jedyna osoba pod swoim imieniem i nazwiskiem, o, przepraszam, Ania też, wybacz Aniu, dwie osoby,
Tak? Miłe. A Anka nie? Tak. Jest w stanie o nas powiedzieć głośno.
ale jest on u nas w stanie powiedzieć głośno.
I się nas nie wstydzi.
Tak, ale Miłek zrobił coś, co właśnie wielu z was powinno zrobić, czyli przełamać swoje zajebiste poczucie ważności, co o was powiedzą.
A dlaczego?
Bo Ania nie miała nic do stracenia, tak naprawdę, i powiedziała, ale Miłek miał bardzo dużo do stracenia wśród wariata, sekciarza i po prostu kolesia, któremu odjechało.
Miłek? Tak, wśród znajomych mógł być uznany za jakiegoś sekciarza, wariata, nie wiadomo kogo. No bo w końcu, co on tak chwali tego guru Roberta?
Ale poczekaj, dlaczego nie miała nic do stracenia? Ja mówię, że Ania nie miała nic do stracenia, bo Ania nie miała swojej firmy, nie miała czegoś takiego, nie miała pracowników, a Miłek miał. I to Sobie cenimy jako coś, jako zajebistą praktykę nad pracą, nad poczuciem ważności, bo większość z was ukrywa się na mediach społecznościowych pod innymi imionami lub mówi, że w ogóle nie ma żadnych mediów, chociaż ma i nie chce właśnie wyjść ze swojej strefy komfortu i udostępnić czegoś, zobaczyć, co się zadzieje, jakie zmiany w was.
Chociaż ma. Jakie będą zmiany, jak zobaczy, jak ludzie ruszą, wiecie, z wścieklizną i z pianą na pysku i kurwa, ty tym Roberta czytasz?
Nie.
Oglądasz jego kanał? Przecież to sekta.
Chodzi bardziej właśnie o to, żeby zobaczyć, jak zareagują wasi znajomi, bliscy na to, jak właśnie kogo wy oglądacie, tak jak zrobiło, jak się zadziało u Miłka, tak?
Rodzina. Zobaczycie. Bo słuchajcie, nas również może oglądać każdy. Nie tylko ci, co chcą nie wiadomo co tam, kurde, wariować i wychodzić z ciała.
Tak.
Nie tylko ci od OB, ale każdy człowiek, kto obejrzy nas i obejrzy nas z uwagą i z pełną świadomością, może zrozumieć, że to, co mówimy, jest faktycznie prawdziwe, logiczne, racjonalne i coś w tym jednak jest.
Tak. I dobre.
A być może jakbym zastosował to, kto wie, co by się zadziało.
I przede wszystkim, moi drodzy, jednak mimo wszystko, jakbyście nie spojrzeli na ten kanał, zawsze będziemy kierować się dobrem, dobrem wyższym dla was, dla ludzkości, dla wszystkich istot na tej ziemi.
No nieźle.
I nie hejtujemy nikogo w sposób naprawdę negatywny, jak robią to inni ludzie.
Dla wszystkich. Nawet tych, co myślą, że jesteśmy sektą, dajemy im tą swobodę. Niech sobie myślą, niech sobie idą, ale niech nie szerzą fałszywej informacji.
Niech robią, co chcą.
Dlatego też właśnie do Was kierujemy pozdrowienia. Ogarnijcie się. Cześć.
Pa!